Dzień dobry wszystkim. Tym razem jako pacjent po osteotomii korekcyjnej zamykającej uda dalszej chcę w tym krótkim, a może nawet i nie krótkim filmie przedstawić Państwu najważniejsze składowe terapii pacjenta w pierwszych 14 dniach od operacji.
Osteotomia to zabieg polegający na przecięciu kości i korekcji osi mechanicznej, czyli osi obciążenia kończyny. Zabieg stosowany jest w leczeniu choroby zwyrodnieniowej jednego przedziału stawu kolanowego. W deformacji szpotawej uszkodzeniu ulega przedział przyśrodkowy, natomiast w deformacji koślawej przedział boczny. W zależności od typu deformacji możemy wykonać osteotomię kości piszczelowej lub kości udowej. W przypadku dużych deformacji możemy wykonać osteotomię dwupoziomową, czyli jednoczasową osteotomię uda i piszczeli. Zabieg przynosi pacjentom dobre rezultaty, spowalniając znacząco degradację nie tylko kolana, ale także stawu biodrowego i skokowego. Co zatem pacjent powinien wiedzieć? Zazwyczaj zabieg wykonuje się w znieczuleniu podpajęczynówkowym. Czasami specjalista anestezjolog wykona blokadę nerwu udowego, co pomaga znacząco w redukcji bólu pooperacyjnego. Pierwsze 24 godziny są rzeczywiście trudne. Nie tylko poza wymuszoną pozycją leżenia na wznak, ale i bólem, który lekarze niwelują szeregiem środków farmakologicznych, w tym także opioidowych. W dobę po pacjent ma zmieniany opatrunek i wyciągany dren. W kroku pierwszym, 24 godziny po zabiegu, następuje pionizacja w asyście fizjoterapeuty, instruktaż ćwiczeń izometrycznych, zachowań samoobsługowych, w tym obsługa ortezy i reedukacja chodu o kulach. W tym miejscu należy pamiętać, że usłyszysz od lekarza, że nie wolno ci obciążać operowanej kończyny, co nie oznacza, że chodząc o kulach masz skakać. Absolutnie nie. Masz stawiać stopę, a jeśli to możliwe, przetaczać ją od pięty po palce, ale nie dociążać. Dla części pacjentów barierą w pierwszych dobach są schody, dlatego asekuracja jest niezbędna. Pamiętaj, że schodząc, osoba asystująca powinna być z przodu ciebie, opierając się o twoje ramiona, wchodząc z tyłu, trzymając cię za talerze biodrowe. Kule odstawiane są pomiędzy 8 a 12 tygodniem od operacji, w zależności od indywidualnych czynników i zawsze po kontrolnym zdjęciu RTG i decyzji operatora. Krok drugi to zmiany opatrunków i higiena rany oraz higiena osobista.
Kolejnym ważnym elementem dla każdego pacjenta we wczesnej fazie pooperacyjnej jest toaleta. Oczywiście opatrunek może nam wymieniać wyspecjalizowany personel, ale możemy robić to sami. Pamiętaj, wymieniając opatrunek, najpierw umyj ręce, a potem najlepiej jeszcze okteniseptem sobie możesz je oczywiście zdezynfekować. Może też być AHD.
Kiedy wyczyścisz dłonie, możemy zastosować specjalistyczne opatrunki, które nazywają się Tegaderm. I proszę zobaczyć, kiedy odrywam ten plaster, widać, że rana jest całkowicie sucha.
Krok trzeci to profilaktyka przeciwzakrzepowa. Lekarz zleci Ci leki, które musisz brać regularnie, a Ty możesz zastosować dodatkowo bandażowanie kompresyjne lub, jak ja, podkolanówkę uciskową. Krok czwarty to dbanie o ruchomość i w tym przypadku najlepiej sprawdzają się szyny CMP. Możesz je wypożyczyć w wielu miejscach, także w Centrum Medycznym Provita. Już po 24 godzinach od zabiegu możesz uruchomić kolano, a kąty zgięcia i wyprostu zależne są od rodzaju zabiegu i tolerancji bólu. Pamiętaj, nie może Cię boleć podczas ćwiczeń. Zazwyczaj do 7 dni od operacji uzyskujesz pełny wyprost i 90 stopni zgięcia. Krok piąty to kontrola obrzęku i bólu. W tym celu, oprócz zaleconych leków, nieodzownym elementem powinna być terapia kriokompresyjna Game Ready, którą możesz wypożyczyć. To zarówno skuteczna, jak i przede wszystkim potwierdzona naukowo forma wsparcia pacjenta w leczeniu bólu, obrzęku i regeneracji powysiłkowej. Wyniki badań potwierdzają, że od 6 do 10 minut jest wystarczające do uzyskania efektów. Stosuj w pierwszych 7 dniach 5 razy w ciągu dnia, w drugim tygodniu zaś 3 razy. Poza tym rekomenduję terapię Deep Oscillation na obrzęk i laseroterapię wysokoenergetyczną na ranę. Krok szósty to wsparcie wzrostu kostnego. Popularnym jest Xogen, który również możesz wypożyczyć. Natomiast my w Centrum Medycznym Provita stosujemy terapię Lipus. Jest to ultradźwiękowa terapia niskiej częstotliwości stosowana 3 razy dziennie przez 6 tygodni. Nieodzownym elementem leczenia jest również właściwa dieta i suplementacja. I błagam, nie słuchaj koleżanki z biura lub kumpla z siłki, a specjalistów. My ufamy specjalistom z HealthFit.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Chcieliśmy powiedzieć kilka słów na temat odżywiania w okresie regeneracyjnym po złamaniu kości bądź po operacji. Więc tak, przede wszystkim powinniśmy zwiększyć ilość kalorii spożywanych, ze względu na to, że w tym okresie regeneracyjnym potrzebujemy zdecydowanie więcej kalorii. Ten pułap powinien wynosić od 20 do 50% więcej. Drugim takim ważnym aspektem jest zwiększona podaż białka, ze względu na to, że białko jest to główny budulec. I trzeci aspekt, taki bardzo ważny, czyli makroelement, jakim jest wapń.
Oprócz powyższego powinniśmy jeszcze też uzupełnić taką naszą dietę o odpowiednie witaminy, przede wszystkim witaminy rozpuszczalne w tłuszczach A, D i K oraz witaminę C, która ma bardzo duży wpływ, jeżeli mówimy tutaj o przyswajalności wapna do naszych kości. Dodatkowo nie zapominajmy o antyoksydantach zawartych w owocach oraz warzywach.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Krok siódmy to nieodzowne wsparcie rodziny, każdego jej członka i przyjaciół. Jeśli ta sytuacja chwilowej niepełnosprawności przerasta Ciebie, nie wstydź się i skorzystaj z profesjonalnej pomocy psychoterapeutycznej. Szczególnie dotyczy to profesjonalnych sportowców. I na koniec pamiętaj, tak naprawdę wszystko zależy od Ciebie. Możesz przeleżeć i przemarudzić i nic nie robić. Ale to ruch jest życiem. Chcesz żyć dobrze? Ruszaj się mądrze. Ten filmik dedykuję w podziękowaniu doktorowi Maciejowi Mierzwińskiemu, który podjął się tego trudnego zadania, oraz asystującemu doktorowi Olgowi Agasjewowi, a także doktorowi Leszkowi Ożógowi i całemu personelowi Szpitala Wojewódzkiego w Jastrzębiu-Zdroju za profesjonalną i empatyczną opiekę.